Siema, witajcie w kolejnym odcinku i w tym odcinku, jak widzicie, powrót do Grow a Garden. Tak. Ja to nagrywam o 19, bo zapomniałem, że odcinek muszę nagrać. Czy wy to oglądacie w czwartek? Wy to najprawdopodobniej oglądacie w czwartek, a ja to nagrywam kompletnie kiedy indziej. Dawaj coś fajnego. Giant Pines? Co to jest? Okej. Apple seed? Ej, jest? Daffodil. Co jest daffodil seed? Oj, jakie lagi. O, jakie lagi! Grape seed. Ej, grape seed jest. A to jednak tego nie ma, to było przed chwilą. Pumpkin seed? Ej, pumpkin seed widziałem, jak ludzie mają mega wielkie. Grape. Więc może wezmę jeden. Tylko czy to jest jednorazowe, czy nie? Jest jakieś... Nie. Co to jest? Co to jest? Ja się pytam. <laughs> Lagi są. Czemu to mi zasłania? Przejście, dawaj mi tu. To... Kurde no. Sadź to. O, dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Ej, Liberty Lily. Jest. Tu jest takie o. A zaraz sobie zbierzemy. A właściwie już. <gasps> To będzie ciągle się robić, bo to jest tylko takie coś. O kurde, to i tak jest wielkie. Ale ile to? I uwaga, 10 tysięcy minimum. 39. Ej, co? Czemu ja tego nie... Co to jest? Aurora? Co jest? Co to się odwala? Gdzie był mój? Gdzie był mój sklepik? Znaczy, jeny, myli mi się wszystko.
Bo co tu się odwala? <gasps> Co to jest? Sugar Apple, Aurora. Ej, a Aurora nie jest takie dobre enchant? Jaki enchant? No ten no. Myli mi się wszystko. Prickly Pear. Aurora? Ile taki normalny Prickly Pear kosztuje? Ej! Jakby ten tutaj Firework Flower Rainbow był. Prickly Pear. Czy szkoda mi Aurory na Prickly Pearze? Bo nie wiem, ile to jest warte. Weź to. No weź to. Przepraszam, że mam takie lagi. Już to kliknąłem kilka razy. O, dziękuję. Naprawdę bardzo dziękuję. Dobra. To będzie kosztować, uwaga, uwaga, 51 tysięcy. Czemu mi się to nie sprzedało? 51. A to 4 miliony? Że co? Że jak? To ile to będzie kosztowało? A, nie, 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 zostawiamy to. Co to jest? A to jest Dragon Fruit. Siema, Dragon Fruit. <gasps> Co jest przy... Prickly Peara jakiegoś wziąłem. Dobra, powinien się wziąć Dragon Fruit. Sigma jest. O, co? Co? 12 miliardów. Niedługo na tym nie było. Ewidentnie niedługo na tym nie było. Ile to jest warte? Nie wiem. No ja bym... Naprawdę? Jeny. Ale lagi. Co się dzieje? Seed shop nowy. Co to jest? Bambusy. Okej, no. Bambusy, daffodil? Nie, co to jest ten daffodil, ale to jest rare. To nie może być dobre, no. Powiedzmy sobie szczerze. Sigma. O, ciebie mam znajomych. To zalajkuję. Co ty masz? Moon Melon? Co to? Smile your on. Kamera. <laughs> No faktycznie, uśmiechnąłem się.
Co to za dinozaur? Stąd spadam. Czemu ten pineapple nie dostał aurory? Ile to by było warte? I czemu ja tego nie mogę? Nie mogę sprawdzić, ile to ma procent. Dorósł? Firework Flower dorósł. Okej. Jeden kosztuje. Nie wiem ile, bo ja to sprzedawałem chyba trochę dawniej. Ile jedno takie kosztuje? Dobra. Okej. To enchanty na tym będą mega grube. Daj mi Dinusia. Daj Dinusia. Dziękuję. Dziękuję. Okay. Ciekawe. Nie! Tego nie chcę! Czy to są odpady? Nie, jakieś porozumienie było. Już nawet nie pamiętam jakie. Ja nie chcę tej rozgwiazdy, ona jest słaba. Co daje Raptor? Słuchajcie, co daje Raptor? Ty co dawałeś? Co ty dajesz? Size bonus on da. Przepraszam, przepraszam. Co to jest za moon... Co to się... Co to za struś jakiś jest? Moon Melon. Gold, Winstruct, Shocked, Infected, Ceramic, Plasma, Wet. Co to jest za Nie, dobra, dobra, ja stąd idę. Co? Co to się dzieje? Co Grow a Garden odwaliło z tą grą? <laughs> Co daje Raptor? Ty Pollinate dajesz, ale to Pollinate... Pollinate słabe. Chyba. Pollinate Disco. Disco Party! Okej. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Loquat. Dobra, ja bym totalnie tego raptora założył.
Ten pollinate mi się średnio podobał, bo już nie, ja chcę mieć dużo tych pollinate. Może będę awczyć? Kto wie? Może będę awczyć. Także pick up. Chodź, Hedgehog. Jeżu. Postawić. Co? You have this? No. No. Nie. To jest... Co to daje? Ten raptor co daje? Jakie pety? No pokazałeś mi jednego! You have these pets? You have? No, ale you have these pets, jak ty mi pokazałeś jednego. You have? No. No nie mam tych petów. Czy zależy jakich? <laughs> No bo te co mam, no to mam. Bo to zależy jakie pety. Czy te moje, czy które? No trzeba napisać. Nie napisał mi. Have these pets. Nie pokazał mi które. Co ty dajesz? Okej. Ej. Okej, hej. Do kogo to napisał? Tam. Sigmy, ale jak widzę. Okej, ale... A ten hedgehog jest słaby w takim razie. Ej, nie, ten hedgehog jest słaby. Have these pets? On rozdaje wszystkie pety. Ej, ej, to... Moon? Melon? Melon? You have this pet. Ale on nawet nie pokazuje, którego. Okej. 400. Okej, give me. Co to jest? Dasz mi? Dasz mi? Dasz mi? Give me.
No ja nie wiem. Don't scam. I czy widz oskamuje? Czy widz oskamuje na naszych oczach? Give. Uwaga, uwaga. Jestem świadkiem. A w ogóle zauważyłem, że to jest inventory. Taka propos. Zauważyłem. Bro, give. A może da mi? No to nic nie daje. Ja nie wiem, co totalnie tu się odwala. Oj. Nic nie wiem, czy oskamuje. Oj, chyba oskamuje. Do you have this pet? Bro, scammer. Give me. A, ja tam wolę widzów. Co prawda, ten gość mi dał jakiegoś raptora. Aurora. A to no przecież. Co? Co dają te fajerwerki? A nie, przecież ktoś mi tam napisał, że nie. O, daje, daje. Uczciwy jest, uczciwy jest. Not this. This. A, tu nie ma. My, no. Can you give me some fruit? <laughs> Bro, scam. Scam? A to ja nie wiem, kto kogo skamuje. Bro, give me. I give another. Dobra, nie wiem, kto jest skamerem. Okej, napisał. Dobra, chyba doszli do porozumienia. Może. A co to jest? To jest ten... O. Scrape. Ale ja nie wiem, jak ludzie mają czasem takie wielkie owoce. O, zebrało się. Poczekajmy chwilę. O. Bo ja nie chcę zebrać tego na pewno. Give me.
Raptor! Have another. Dobra. Ja chcę dać? Powiedzmy tu. Jak to działa? Mogę tu dać? Ej, mogę tu się dawać! Ej, yo! Okej. Ej, ej. Dobra, tam piszą. Sobie nadal. Ja w ogóle nic nie zrobiłem w tym odcinku. Bo to też miał być krótki odcinek, a ile on trwa? 16 minut, a nic nie zrobiłem. Nie wiem, czemu taki długi jest. Dobra. Te creepery są Nie! Taki mały nie wyrośniesz. Oj nie! Teraz takie fajne mi rosną. Ale ten dragon fruit jest słaby w skrócie. Ten dragon fruit jest słaby. Ale jak... Widzowie, napiszcie mi, jak zrobić, żeby te były większe. No bo powiedzmy, no co to jest za bambus, no. No nie powiedzcie mi, że to wyrosło naturalnie. Albo... To nie wiem, co to jest. Że nie wiem, czy to wyrasta normalnie, czy nie. Sugar apple. Zbieramy sugar apple. Give me berry. Co to? Red mouse. Co to jest? Me two pets for this. Ej! No czemu znowu bell pepper? <laughs> Jeśli on przypadkowo mi to dał, to będzie fajnie. Co to daje? Nie wiem. To... A ja bym to sprzedał. Nie wiem, czy robię największy błąd w moim życiu. On kosztował aż milion. On musiał być jakimś najlepszym petem. Możecie powiedzieć, co on dawał? Ale se lipę odwaliłem.
<gasps> Kaktus Aurora Sundried Wet. No i to chociaż pollinate. Obecnym najwyższym punktem jest dalej ten loquat. Ale prawie ten ananas, który jest większy od niektórych drzew. Nie, coś chcę sprzedać ten Firework Flower. Coś mnie kusi. Tyle czekałem. Pet X. Pet Mutations. Mutations. Nie wiem. O, Egg Shop. Common Egg, Common Summer, Mythical Egg, Paradise, Bucket. Co to jest? Teraz widziałem. Teraz widziałem. Tego nie kojarzę. To widziałem. To na pewno. To też na pewno. A tego nie widziałem. Tego nie kojarzę. Dobra, sprawdźmy questy. O. Watermelon seeds. Blueberries? Ja takie coś mam? O, mam. <laughs> Ale nie chcę mi się tego zbierać. Dobra, tu są banany. Chcę coś. A który bell pepper jest pollinate? Kolejny raz bell pepper. To? Nie. Tu jakieś będzie. Sundried? No chociaż to ze Sundried mogłaby. A, widzę. Te. Nie, nie te. Te, o, pollinate. Seeds. Okej, oby coś fajnego. No naprawdę? Ja ogólnie bym chciał kupić jedno. Mango, mango, mango. No to by było spoko. No, a mogę komuś coś ukraść? Za bobuksy? Mogę komuś coś ukraść za bobuksy? To jest widz, ale co to, co on ma? Klej. Co to jest klej? Celestial. Co to jest? Czemu to? Czemu ja wnikam w tekstury? Nie chcę w tekstury. Wdrapuję się na beanstalka. <laughs> Część pierwsza.
Dobra. To jest... Co to jest? To nie jest mój ogródek. To jest mój ogródek. Ja nie wiem, czemu zawsze mi się podoba kogoś innego ogródek. Tylko nie mój. Nie wiem, czy wam tak też. Ale no. Ja raczej za... Teraz to mam według mnie najgorszy ogród. Ej, Sigma dash coś nagrywam. Dobra. Czemu jeszcze to się nie wyświetliło? O! Tu będę, bo ja nie wiem, gdzie on jest. Gdzie? A! Zostaw! Ała! No nie chcę żebrzyć, ale... Prehistory quest. To są jakieś questy? Lightning Rod. 150 blueberries. Ale czy mi się to... Czy mi się to chce? To jest pytanie. Bonus quest. Czy mi się to chce? No kurde, no. No. No mogę. Ale ja mam tylko jeden krzaczek blueberry. Ja mam 150 stąd wyciągnąć. Aurora. Ile jest warte ten w ogóle Aurora? No, ej, jestem tego ciekawy. Borówka. Z Aurorą. Aż 1000! A mój cały ekwipunek borówek. Czy mi się... Czemu mój cały ekwipunek... Co? A czekaj, muszę sprawdzić. A to dlatego, okej. Już myślałem, że borówki ulepszyli.
Sigma, czemu wy... A nie, nie wyszedł. DR7. Co? DR7? CR7! Jaki DR7? Ja jestem fanem <laughs> Cristiano Ronaldo. Ale dobra. No to już by było na tyle w takim razie. Do następnego odcinka.